No to jest aktualny stan blatu. No, blat wygląda na razie tak, jest go więcej niż mniej, brakuje jeszcze mi parę desek, no ale to, tak jak rano powiedziałem, dobre złego początki, <clears throat> lecz koniec żałosny. Bo poza tym, że nie dokończyłem blat, to na swojej pile, która tam stoi, stołowej, próbowałem sobie uciąć palec. O! On jeszcze jest na swoim miejscu, ale diabli wiedzą, czy on nie odpadnie w nocy. <laughs> W każdym razie musiałem przerwać zabawę, no bo popłynęła moja błękitna krew, która się okazała czerwona, <clears throat> robotnicza. No i musiałem przerwać sobie zabawę. W każdym razie blat jest w takim stanie. No mam nadzieję, że go dokończę w przyszłym tygodniu, bo już jest bardzo mocno zaawansowany. No i tak by to wyglądało na dzień dzisiejszy. Mimo że mocno się starałem pozbyć palca i dokończyć blatu, ani jedno, ani drugie mi nie wyszło. <clears throat> A zaczęło się całkiem niewinnie, zaczęło się całkiem fajnie i ten, no i zaczęło się od z samego rana, wszystko wyglądało całkiem fajnie. <clears throat> Wracamy do rana. No siemano, hej, dzień się budzi, no i zaczynamy go od meczu Świątkowej z Samsonową. Zobaczymy, jak się ta zabawa skończy. Jak na razie to dobre złego początki. No, przerwę sobie, no bo tak trzeba. Wyprawa Igi do Chin skończyła się dla niej bardzo dobrze. Właśnie tutaj stanęło na tym, że stanęła na najwyższym podium. No i poza tym, że wygrała, to jeszcze na dokładkę zarobiła parę złotych na tym interesie. Bo na tym to wszystko polega. No fajnie. No lecimy dalej, bo teraz muszę zasyłać do sklepu z deskami. Właśnie zacięła mi się tam zabaweczka. No, jedziemy do sklepu z deskami, bo Michał, mój kuzyn, cześć Michał, właśnie spytał się, jak wygląda historia z blatem. No, historia z blatem leży jak na razie.
Nie ma żadnych postępów, bo zabrakło mi desek, zabrakło mi, znaczy nie to, że zabrakło mi desek, tylko jakoś doszedłem do wniosku, że blat będzie za mało kolorowy i no to jedziemy do sklepu z deskami i coś tam zobaczymy, co oni tam oferują i ewentualnie dobiorę coś, żeby ten blat wyglądał bardziej atrakcyjnie niż w tej chwili. W każdym bądź razie ten dzisiejszy odcinek jest właściwie dla Michała, no dobra. Michał, zaczepię cię później. Na razie muszę przejechać, kurczę, koło samochodu, który stoi mi nie tak, jak ja bym sobie życzył, no ale przejechałem, jedziemy dalej. Dobra. <clears throat> No to ten, okej. No to mamy sklep z deskami. Ceny, no, to się nazywają drzewo egzotyczne, no i ceny są egzotyczne też, bo za stopę bieżącą no 30 dolarów za stopę bieżącą, bo tak to kupuję, czyli 30 cm długości deski kosztuje 13, w zależności od tego co, gdzie i jak. 11, 12 dolarów, 21 dolarów. To tu można wyjść z tego sklepu całkiem nieźle obrabowanym. O, tu jest 7 dolarów, ale ja nie potrzebuję takiego czegoś. No, zdaje się, że ta wizyta się skończy tylko wizytą. A tu nic takiego nie widzę. Jest właściwie jedna rzecz, która by mnie interesowała. I to jest to. O. No ale oni za to chcą, za te deski chcą 16, 17 dolarów za stopę, a tutaj za te deski chcą no 14. Aha. Alright. No to by było, no mniej więcej tak to wygląda. No ale tak jak mówię, mało co mi tu pasuje. Może ten kolor ewentualnie. Ile oni za to chcą? O, 16 dolarów za stopę.
No to taka deska będzie mi kosztowała ze 100 dolarów. Przynajmniej. Bo jest długa decha. A ponadto, a jak to mi wyjdzie do Audi? To mi chyba nie wyjdzie. No, to można przeciąć zawsze. No dobra, jeszcze tu popatrzę chwilę. Ale ta moja wizyta skończy się chyba. O. Można sobie kupić taki klocek. O, taki klocek, dajmy na to, za 45 dolarów. Albo taki klocek, diabli wiedzą, co to jest. O, afrykańskie czarne drzewo. I oni chcą za to 65 dolarów. No to nie, no to chyba to mi się na blat nie przyda, ta cała zabawa. No dobra. No to wizyta. O, a ile oni za to chcą? No, 32 dolary. Nie, za to oni chcą mniej, za 32 dolary to oni chcą za gotową jakąś deskę taką. O. Można sobie zrobić deskę, no ale za to chcą trochę mniej chyba, no ale jeszcze popatrzę tutaj, no. Na razie to wyłączę. Wizyta w sklepie z egzotycznym drzewem skończyła się wynikiem negatywnym, no bo wyszło mi z gwiazd wyliczyłem, że mój blat będzie mnie kosztował 700 dolarów. <laughs> To nie o to się rozchodzi, żeby to w grę wchodziły takie pieniądze. Z racji tego, że to jest z kawałków, to chyba to zrobię z kawałków, z jakichś odpadków. No, jedziemy dalej. Jesteśmy w drugim sklepie, ale to są materiały budowlane, ale może uda się tu kupić też i deskę. No, zobaczymy, jak to wszystko w środku tam wygląda. Na razie wchodzimy. No. Poza tym, że tu deskę, to jeszcze muszę kupić taką folię. Zobaczymy, jakie tutaj ceny są. No, w materiałach budowlanych święta. Święta, święta, Mikołaje, choinki. I no, już świętujemy. No, na razie. No, lecimy do miejsca, gdzie powinny być deski. Na razie to jest wszystko. No, jak w każdym sklepie z materiałami budowlanymi.
Ale deski to jeszcze są tam dalej. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No, jest za dużo chodzenia. No to tutaj mamy nowe deski. No z tym, że już nie są takie egzotyczne. Tutaj za całą deskę chcą 11 dolarów, a nie za 11, 15. No i deska jest dosyć długa. Także to ma więcej sensu. Tym bardziej, że ten, tak jak powiedziałem, mój blat ma być zrobiony z odpadków. Także coś się tutaj może uda wybrać. <clears throat> Ale to jeszcze też nie o to mi się rozchodzi. O, to bardziej mnie interesują takie nieobrobione kawałki, bo ja przecież mam sprzęt do tego, żeby to obrobić. Także zobaczymy. No to, tak to wygląda, ale to też jeszcze chyba nie jest to, o co mi się rozchodzi. Także polecę dalej. Dalej jest ok, ale to nie, to są takie za bardzo monotonne. No. Zobaczymy w innym miejscu. No to tu są deski z cedaru, które mnie ewentualnie interesowały. Coś tutaj bym wybrał z tego. Nie wiem, czy nie wybiorę. Okej, zaraz zobaczymy. No i to nie są... Ceny poszły i tak makabrycznie do góry, bo kiedyś za taką deskę płaciłem 7 dolarów chyba, teraz jest 22. Okej, dobra, no trzeba się pogodzić. Inflacja jednak robi swoje. <clears throat> Z tym, że to są dłuższe te deski. Jak one mają długość? Tak, one są, ja trochę krótsze kupowałem, no ale to mimo wszystko, to cały czas inflacja robi swoje. <clears throat> W każdym razie coś się tutaj da wybrać i chyba nabędę drogą kupna jedną taką deskę, która mnie załatwi moje potrzeby. No, wracamy, znaczy wychodzimy z działu z deskami. No, idziemy w inne miejsce, bo interesuje mnie, jeszcze jedna rzecz mnie tutaj interesuje, którą chciałbym sobie ewentualnie nabyć drogą kupna.
Dobra, to jest trochę dalej. Muszę się przejść. To jest to, co ja szukam. To jest mi potrzebne, bo właśnie mi odpadło od okna. Muszę przerwać. Właśnie przejeżdżał sobie klient, który czyści to wszystko i ten robił szum. W każdym razie to jest to, co mi właśnie odpadło od okna i muszę wstawić nowe. I to jest to, o co mi się rozchodzi. No, za jedyne chyba, to tak, to jest za jedyne 37 dolarów będę mógł okno sobie ten wziąć, zasłonić. No dobra, także kończymy wizytę w tym sklepie. Ja już tutaj nie mam żadnego kompletnie interesu siedzenia, bo mam to, co sobie zaplanowałem, to mam. No to wysuwamy stąd, jedziemy do domu, bierzemy się za robotę. Okej, Los, zostawiamy Cię tutaj, się masz gienia, świat się zmienia, jedziemy, jadę do domu, będę zakładał tą folię, no i ten, żeby udowodnić, że cokolwiek robię, no to zacznę dłubać ten countertop, czyli blat. Co ja gadam, co ja gadam. No w każdym razie udowodnię Michałowi, że coś robię, no bo Michał zaczyna wątpić chyba. Dobra, Michał, spotkamy się za chwilę. Jestem w domu, dojechałem do domu, no teraz sprawdzę, jak wyglądają właściwie moje zapasy desek. Przecież to mnie się nie rozchodzi o jakieś cuda, tylko rozchodzi mi się, że to ma być właśnie z tych, z odpadów, no taka impreza. No to już mam jedną taką deskę, bardzo jasną. Do tego się dołoży jakąś taką deskę. O, żeby był kontrast. Ale to jest za mały kontrast, czyli trzeba będzie poszukać coś jeszcze bardziej ciemnego. I jeszcze bardziej ciemne to jest chyba to. O, tak. To jest jeszcze bardziej ciemne. Zaraz, ja tutaj się źle ustawiłem z tym, mam złe światło. Nie widać tego, co ja chcę pokazać. O, tak. I co ja tam jeszcze mam? Na pewno coś mam, no bo przecież mam tu mnóstwo jakiegoś dziadostwa. Ja to najpierw złożę do kupy parę desek i zobaczę, jak to będzie wyglądało. <clears throat> No, próbuję coś tutaj z tym zrobić. Ja nie mogę powiedzieć, że to jest bałagan, bo dla mnie nie istnieje pojęcie bałaganu. Jest po prostu nieład artystyczny. No i no, muszę coś z tym zrobić, żeby to trochę. Potrzebuję miejsca. Po prostu potrzebuję miejsca i muszę to poutykać gdzieś po kątach, żeby nie było tutaj w tym jednym miejscu takiego bałaganu, jak jest w tej chwili. Znaczy bałagan, przepraszam. Nie ma pojęcia bałaganu. Przed chwilą powiedziałem. No muszę to poprzesuwać. To odsunąłem ten tak zwany porządek artystyczny, czyli nieład artystyczny odsunąłem na boki. Co mogłem kopnąć pod stół, to kopnąłem pod stół. No i teraz zaczyna się ten grubsza algebra, czyli matematyka kwantowa. Znaczy nie ma chyba matematyki, ale kwanty się zaczynają. Bo po prostu rozchodzi mi się o to, że tak, potrzebuję szerokość 26 inczy i długość 30 inczy. Odwrotnie, szerokość ma być 30 inczy, długość 26 inczy. To teraz muszę nazbierać desek, żeby mieć ten 30 inczy. Ile mam do tej pory? 7. Brakuje mi jeszcze tyle. Oż ty, Karol. No to tak, no to ładnie. To w każdym razie muszę mieć tyle na 26 inczy. To ma 26 inczy? Tak, to tutaj zaraz to dopasuję, żeby to miało 26 inczy. A z tego to wszystko przepołowię, tak że będzie podwójnie. To nawet jak mam 7, 14, no to i tak jest cały czas cienko, cienko. No, biorę się za szukanie dalszych desek i zakrojenie tego wszystkiego i dopasowywanie do moich potrzeb. <clears throat> A Ewie urodził się kaktus. No, jest taki i ona jest cała szczęśliwa i już go przestawiła, zrobiła mu zdjęcie i jeszcze mało tego kazała mnie zrobić zdjęcie. Mało tam film, zdjęcie. Kazała zrobić film, włożyć go do filmu. Robimy makaron, czyli kluskę.
Ramen noodles.
Ramen noodle. O, to jest, To jest coś takiego specjalnego.
Ramen noodles.
Nikt nie wie poza executive chef, mistrzem kuchni Ewą. To jest ramen noodle, tak.
Nie?
<clears throat> Dlaczego on jest ramen? Noodle to wiadomo, no ma kluchy, czyli makaron. No wróciliśmy do makaronu. <clears throat> Ale z jakiegoś powodu jest to noodle.
Okej. A tu jest rosołek.
No. No, a tu jest rosołek. O, A tu się robi rosołek.
Tu jest rosołek. Będzie się gotował 6 godzin.
No, o, proszę bardzo. Będzie się gotował 6 godzin. No, ładne rzeczy.
Przerwać.
No i to będzie coś takiego, jak byliśmy w Nowym Jorku, znaczy ma być coś takiego, jak byliśmy w Nowym Jorku i ten, i No i Ewa kombinuje, powiedziała, że ona jest w stanie zrobić coś, zrobić taką zupę bez Nowego Jorku.
Kombinujemy.
<laughs> Okej, Zobaczymy, co to z tego wyniknie.
Kombinujemy. Kombinujemy.
No na razie kombinujemy.
No. 2 minuty to przeschnie i będziemy kroić.
Okej. No to ten, to zapraszamy się za chwilę na krojenie.
Yep.
Para buch, maszyna w ruch. No i robimy, o proszę bardzo, co wyłazi nam?
Kluchen.
Kluchy, tak, makaron.
Kluchen.
No. Ewa ubliża makaronowi od noodles. No. Bo mówi, że to jest japońskie. Jakie japońskie? Japońskie podawane jest na mieczu samurajskim.
Ja muszę Grześka przesunąć. Ja przesunąć Grześka.
No, przesuwamy Grześka, tak?
Nie.
No i makaron trafia do tego, do koryta.
To jest stan spoczynku.
No, do specjalnego koryta, tak. No, robimy dalej makaron.
Ja trochę skrzypimy.
No bo maszynku jest nienaoliwione. To jest to skrzypi. No,
Brakuje saki.
Tak jest. No to tak wygląda produkcja makaronu do rosołu, który stoi właśnie na tym, na
Ramen soup, ramen soup. To nie jest
Przepraszam, przepraszam. Właśnie ubliżyłem ramen soup, nazywając ją rosołem. No, Okej.
Okej, cool.
No tak, kluchy są nawet podobne do tych, co żeśmy jedli. No.
Troszeczkę grubsze są.
Dobra, w każdym, dobra, na tym kończymy transmisję z produkcji ten makaronu, bo teraz to się będzie powtarzało tyle razy, ile jest ten placków. <laughs>
O, placków jest dużo. No jeszcze to jest połowa tylko.
O, ty, <laughs> Ewa straszy, że to połowa.
Ja, tu jest następna połowa.
A, bo to się jeszcze będzie ten dalej plackowało. <laughs> No dobra, no to niech to się dalej plackuje, kroi i robi makaron. A ja idę teraz do pracowni, czyli do garażu. No to tak powstaje blat, z tym, że teraz wygląda na to, że ja mam za dużo jasnego. Jak tamten blat to mi się zrobił cały ciemny, to ten wygląda, że będzie cały jasny. No ale poszukam jeszcze, może znajdę coś ciemnego, żeby to jakoś no, urozmaicić. No dobra.
No, manufakturka pracowała, Ewa narobiła makaronu, także tu mamy troszeczkę, z tyłu mamy troszeczkę, także troszeczkę tu, troszeczkę tam, mamy obiadu na 3 dni, na 3 dni przynajmniej. No, także ramen soup będzie pitraszony ho, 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 albo jeszcze dłużej. No.
A pachnie pycha. Ojej.
Ach, jak pachnie, no. A ludzie. O, no wiadomo, co pachnie. <laughs> Pachruszcze pachną, no, ale
No, to jest orchidea, Lady of the Night.
No Pachruszcze, no przecież mówię, że pachruszcze, no.
Lady of the Night.
No, No tak, jak makaron.
Bardzo ładnie pachnie.
No. <laughs> Już to każdy wie, że Lady of the Night pachnie jak makaron, a makaron pachnie jak pachruszcze. <laughs> No, także i jesteśmy przygotowani na ciężki obiad. No.